W Sandomierzu po raz pierwszy odbyła się biesiada wielkanocna. W hali widowiskowo-sportowej zaprezentowały się koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia oraz zespoły ludowe. Były świąteczne potrawy, piękne rękodzieło oraz sporo ludowej muzyki i tańca. Głównym celem było pokazanie wielkiego bogactwa polskich tradycji, które związane są ze świętami wielkanocnymi. Wielkanocne tradycje w Sandomierzu przez wiele lat były kultywowane podczas spotkania w Zamku Królewskim. W ostatnich latach z powodu pandemii takie wydarzenia nie były organizowane. W tym roku z inicjatywy burmistrza Marcina Marca po raz pierwszy zorganizowano biesiadę wielkanocną.
Z kołami gospodyń wiejskich mamy kontakt naprawdę już od wielu, wielu lat. Organizujemy mnóstwo wydarzeń, gdzie te koła gospodyń wiejskich z ziemi sandomierskiej mogą się zaprezentować. Przyjeżdżają na bulwar Piłsudskiego w miesiącach letnich, przyjeżdżają również na dziedziniec Zamku Królewskiego. Znamy się doskonale od wielu lat, więc myślę, że takim naturalnym też pomysłem było to, żeby w tym okresie świąt Wielkiej Nocy zorganizować dodatkowe wydarzenie, zwłaszcza że same koła gospodyń wiejskich też upominały się o coraz więcej i więcej tych wydarzeń. Wspomnę jeszcze kilka imprez charytatywnych, w które naprawdę te wspaniałe dziewczyny, te kobiety ziemi sandomierskiej włączały się bardzo chętnie i występowały i proponowały swoje tradycyjne potrawy na rynku Starego Miasta.
Koła gospodyń wiejskich oraz stowarzyszenia zaprezentowały swoje stoiska, a dla uczestników biesiady zorganizowano dwa konkursy. Pierwszy na najpiękniejszą tradycyjną palmę wielkanocną, a drugi na najsmaczniejszy wypiek wielkanocny. Poza swoimi stoiskami poszczególne delegacje zaprezentowały się także na scenie.
Zaprosiliśmy bardzo wiele kół gospodyń wiejskich, jest ich aż 21. Bardzo się cieszę, że w końcu mamy okazję spotkać się wszyscy wspólnie. Szczególnie, że każde to koło ma bardzo wiele do zaoferowania, zarówno pod kątem kulinarnym, jak i rękodzielniczym, ale też artystycznym. Myślę, że warto pokazywać ich talenty, warto organizować takie spotkania. Nie tylko, żeby pokazać je szerszej publiczności, ale też żeby te koła między sobą nawiązywały relacje.
Radosny czas, wspaniały czas, świąteczny. Cieszę się, że zresztą tak jak widać, odpowiedź ze strony kół gospodyń wiejskich z terenu ziemi sandomierskiej jest naprawdę wyjątkowa i wspaniała. Proszę zauważyć, że właśnie w różnych okresach roku kalendarzowego różne potrawy są prezentowane, a dzisiaj właśnie takie typowe Świąteczne takie potrawy, które chętnie spożywamy w czasie świąt Wielkiej Nocy.
Wielkanoc to prawdziwe pole do popisu dla kół gospodyń wiejskich oraz wielu stowarzyszeń. Wszystko, co oferowano na stoiskach, było naturalne i tradycyjne. Pod kątem kulinarnym święta pozwalają zaprezentować swoje możliwości. Dla każdego mieszkańca, który przybył na biesiadę, przygotowano żurek, a wszyscy goście bardzo chętnie odwiedzali również stoiska.
Przygotowaliśmy na dzisiaj stoisko okolicznościowe, więc co mamy? Mamy przede wszystkim świąteczne wypieki i tego jest najwięcej. Oczywiście zgłoszony mazurek do konkursu. Ponadto ciasta, baby, wszystko, co akurat związane jest ze świętami wielkanocnymi. Oczywiście tradycyjny koszyczek, jajka pisane, malowane. Także wszystko, co nam się na wsi kojarzy po prostu ze świętami wielkanocnymi. Jest po prostu barwnie, kolorowo, wiosennie.
Im więcej takich spotkań, tym lepiej, a szczególnie w takim wesołym okresie, jakim jest okres świąteczny. Oczywiście mamy nadal Wielki Post, natomiast staramy się podtrzymywać tradycję, to jest dla nas bardzo ważne. Chociaż jesteśmy wszyscy z jednego powiatu, to każde koło ma inne przyzwyczajenia, każde koło ma inną tradycję i każde to koło dzisiaj ma szansę się zaprezentować, opowiedzieć coś o sobie i my też dzięki temu możemy się bardzo wiele ciekawych anegdotek i historii dowiedzieć.
W sandomierskiej hali było również mnóstwo rękodzieła i ozdób. Te stają się coraz bardziej cenione i poszukiwane przez mieszkańców. Można dzięki temu w bardzo kreatywny i oryginalny sposób udekorować swój dom. W ramach biesiady zaprezentowano m.in. piękne palmy wielkanocne. Połączenie kulinariów i rękodzieła pokazuje, że sandomierszczyzna tradycją stoi.
Przede wszystkim piękna niedziela palmowa, więc robimy też co roku palmy wielkanocne. W moim akurat wykonaniu są to tradycyjne palmy z krepiny, a dodatkowo no, święta wielkanocne, więc wypieki. Różne ciekawe wypieki, baby, babeczki, nawzajem podpatrujemy, często spotykamy się na takich imprezach, także jest bardzo miło, znamy się z niektórymi bardzo dobrze.
Wiadomo, że każdy już jest w tej atmosferze świątecznej i jak gdyby te wszystkie dekoracje, które tutaj widzimy, na pewno będą wykorzystane na naszych świątecznych stołach, bo jest tego rzeczywiście bardzo dużo i naprawdę inwencja gospodyń jest, że tak powiem, też bardzo duża. Wiadomo, że mamy teraz dużo takich nowoczesnych tworów, które możemy znaleźć w internecie, ale najbardziej bym powiedziała, cenne są te właśnie, które są tradycyjne, czyli palmy z tradycyjnych właśnie materiałów, no oczywiście wypieki, koszyczki.
Biesiada wielkanocna była także okazją do podsumowania ostatnich lat współpracy władz Sandomierza z kołami gospodyń wiejskich oraz stowarzyszeniami.
Bez aktywności społeczników wiele imprez nie byłoby się w stanie odbyć. Wielkanocne spotkanie było więc okazją, by im podziękować.
Ja bardzo sobie cenię kontakt z człowiekiem, budowanie relacji, tworzenie wspólnoty. Sandomierz jako serce ziemi sandomierskiej jest takim magnesem, który przyciąga. Warto z tego korzystać i warto zachęcać właśnie te lokalne społeczności do tego, chociażby też po to, żeby te panie mogły się między sobą lepiej poznać.